Otworzyłem sobie to urządzenie, popatrzcie, i na pierwszy rzut oka rzuciło mi się, że ktoś tu już grzebał, e, X pięćset dwa coś tutaj było i doszedłem do wniosku, że to są takie jakby gąbeczki, które mają taką otulinę metalową i stykają chyba do, tutaj, amortyzują do tej obudowy i też masę jakby tutaj do tej metalowej podstawy, bo tutaj znalazłem sobie raz takie coś, ktoś to wyrwał, nie wiem, od lut-, tu coś luto-, lutował, próbował tu coś grzać. I tu jest drugie. One są w sumie trzy na całej po bokach i w środku mniej więcej tutaj jest to, czego brakuje, ale tutaj tym się nie będziemy w tej chwili zajmować. O, nawet czwarte tu widzę jest. O, tu jest czwarte. Ehm, no cóż mogę tutaj powiedzieć? No nie wiem, tutaj wszystko wygląda, tutaj obejrzałem sobie to już wcześniej troszeczkę, tu wygląda wszystko ok. Być może, ale tu chyba jest wentylator zatarty, mi się wydaje. Chociaż nie jestem do końca pewien, bo, bo może tutaj, ale on nie kręci tak jak powinien. Muszę sobie go wypiąć. Coś mi tu podejrzanie to kręci, bardzo opornie to idzie. Może tak musi być, ale raczej nie sądzę, bo naprawdę sporo siły muszę włożyć w to, żeby ten wentylator tutaj rozruszać. On powinien działać swobodnie, chyba że tak ma działać. To jest taki troszeczkę bardziej ślimakowaty i dosyć, dosyć dobrze wykonany jest te, są te łopatki tutaj. Ale ja sobie go wypnę, można go wypiąć i sprawdzimy go, jak on kręci, wykręcę sobie go stąd, bo może nie ma chłodzenia tutaj i dlatego nie wyciąga tego gorąca stąd. Widzicie tych, tych elementów, które tam jest jeden urwany, to tu jest pełno. Raz. To jest taka, chyba że tam, yy, chyba że tam coś jest yy, wewnątrz. Zaraz się przyjrzę temu. A nie, to są takie, to są takie gumki, tak jak już wcześniej wspominałem, i one yy, po prostu mają taką otulinę metalową, żeby dotykać do, do obudowy, żeby to miało zestyk. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie ten wentylator mi się coś nie podoba. Muszę go tutaj zerknąć, bo to opornie dosyć chodzi. Zobaczymy, jak to rozkręci się. Nie wiem, ile on ma tam napięcia. Ale to wszystko sprawdzimy, bo tutaj nic więcej, no, raczej się nie uszkodziło. No, podejrzewam, że tutaj jakby coś było jeszcze troszeczkę wylane, widzicie? Ale nie wiem, kto to tutaj ruszał i kto to tutaj potrzebował się tutaj dostać i co próbował tutaj zrobić. W każdym bądź razie, no ja sprawdzam ten